Czołem!
Jak to działa? A, ekspresiki też mam. No i najlepsze są oczywiście agrafeczki, bo nie mają efektu bezwładności. Tak niezobowiązująco.
Taki na przykład.
No fajnie, okej. Okay.
W Hejszowinie piaskowiec ma wyśmienite tarcie. Drogi naprawdę nietrudne, potrafią sprawiać wiele kłopotu. Jest bardzo dużo wspinania na nogach, w szczególności na prostych drogach. Bardzo dużo miejsc, gdzie zupełnie nie wiadomo, gdzie się czego złapać, na czym stanąć. Droga Epitafium powstała w latach osiemdziesiątych, została prowadzona przez Michała Szczepanika w stylu saksońskim, który wówczas obowiązywał, czyli od ringa do ringa, z wiszeniem w ringach. Natomiast pierwsze przejście klasyczne nastąpiło ponad dziesięć lat później, pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Epitafium jest bardzo charakterystyczną drogą, w zasadzie każdy, kto widział jakiekolwiek zdjęcia z Hejszowiny, widział Epitafium. Polecam ją każdemu, kto przyjeżdża do Hejszowiny jako obowiązkowy element rejonu. Droga idzie przez pierwszych pięć albo cztery ringi płytą po krawądkach, po czym jest dach, który wielu ludziom wydaje się strasznie psychiczny. Można się zawsze asekurować z węzełków, typowy dla Hejszowiny element asekuracji. I na wyjściu z dachu jest trudne miejsce, gdzie trzeba się dostać do obłej półki i na nią wejść. Wejście na tą półkę jest kluczowym elementem drogi. To jest bardzo typowe dla dróg w Hejszowinie. I dalej jest już łatwo w połogiej płycie. Przez następne dwa ringi trzeba patrzeć, co się dzieje, można stamtąd jeszcze spaść, natomiast nie ma żadnych trudności, można iść na samych nogach, w ogóle się nie trzymając rękami. W zasadzie jest to konieczne, ponieważ nie ma chwytu. Jest to moim zdaniem najlepszy rejon w Polsce.
Nazywam się Piotr Panufnik, mam czterdzieści trzy lata, wspinam się dwadzieścia pięć lat. Bardzo mnie Hejszowina zauroczyła. Wspinanie jest bardzo specyficzne. Bardzo dobre tarcie przy stosunkowo słabym orzeźwieniu powoduje, że drogi nie są takie łatwe do odczytania jak w innych rejonach. Trzeba mieć pewne doświadczenie, pewien rodzaj specyficznej orientacji przestrzennej, żeby sobie ułożyć to wszystko w całość. Asekuracja jest też specyficzna. Jest zdeterminowana przez przyjęte reguły tu obowiązujące, a zaadaptowane z piaskowców Saskiej Szwajcarii i z Czech.
Kanc i Falem poprowadził w latach osiemdziesiątych Tadeusz Ciszyński. Trzeba się umieć ustawić na kancie. Praca nóg i odpowiednie balansowanie, raz z jednej strony, raz z drugiej. I okazuje się, że można się jego chwycić, chociaż nie ma jakichś takich typowych horyzontalnych klamek. Bardzo fajna droga, bardzo fajnie się ją czyta, chociaż nie jest bardzo trudna, to jednak daje bardzo dużo satysfakcji.